Co działo się w Polsce i na świecie przez ostatni tydzień?
Coraz więcej firm korzysta ze sztucznej inteligencji, co niesie ze sobą ryzyko wycieku wrażliwych danych. Według Rzeczpospolitej co czwarte zapytanie wprowadzone przez pracowników zawiera informacje, które powinny być chronione. Pracownicy często używają prywatnych kont, co stanowi zagrożenie. Filipiny i Japonia podpisały układ o współpracy obronnej, który pozwala na wzajemne rozmieszczenie wojsk. To pierwszy taki układ Japonii z krajem azjatyckim. Układ ma pomóc Filipinom w przeciwdziałaniu rosnącym wpływom Chin na Morzu Południowochińskim. Liczba bankructw firm w Japonii osiągnęła najwyższy poziom od dekady. Główne przyczyny to brak siły roboczej i inflacja. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku upadłość ogłosiło cztery tysiące dziewięćset trzydzieści jeden firm, co stanowi wzrost o dwadzieścia dwa procent rok do roku. W Polsce sześćdziesiąt sześć procent firm ma trudności z zatrudnieniem pracowników o pożądanych kompetencjach, zwłaszcza w sektorze finansów i nieruchomości. Najbardziej poszukiwane są umiejętności z zakresu I T, analizy danych, sprzedaży i marketingu.